Witam, witam bardzo serdecznie, drogie lwy. Wasze czytanie od 15 do 21 września 2025. Kochani, kolejny tydzień września kończy się nowym księżyca w Pannie 21, ale też nowym rokiem numerologicznym. Dobry czas na oczyszczanie, na pozbywanie się niepotrzebnych rzeczy, ale też na planowanie, na ulepszanie codzienności, na dbanie o swoje ciało, wprowadzenie nowych nawyków, tak, czerpanie radości z codzienności, nie krytykowanie siebie, pozytywne myślenie. Kochani, wprowadzajmy te zmiany, jeżeli do tej pory jeszcze gdzieś tam nie ma tej wdzięczności w nas, doceniania tego dnia codziennego. To jest istotne i ważne, a ta wdzięczność przeogromnie, przeogromnie za każdą najmniejszą rzecz. Drogie lwy, patrzymy, jaki przekaz dla Ciebie na ten kolejny tydzień. Niech jest zrozumiały i bez szkody. A jeżeli chcesz prywatne czytanie, zapraszam mimeruna@wp.pl. I patrzymy, drogie lwy, co tutaj dla Was, kochane moje, na ten tydzień. Patrzymy, drogie lwy, co tutaj dla Was. Lewki, lewki. Trzeci tydzień września. 15, 21. Bardzo ważny tydzień, bardzo ważny, istotny tydzień, kochani. Bardzo. Już od razu oj, ruszają do przodu jakieś stare sprawy, niepodokończane, mogą być prawne, mogą być urzędowe. Może, no, <laughs> pojawić się też, albo ty będziesz jakieś tutaj sprawy związane z kimś z przeszłości, coś domykać. Może ktoś z przeszłości wrócić po to, żeby ruszyć coś, co rozeszło się, a nie było jakby dokończone, niedopowiedziane. Więc tutaj rozjaśni się jakaś sytuacja, uwolnisz się od czegoś, od kogoś, od jakiejś sytuacji, od jakiegoś niedogadania, nieporozumienia, więc tutaj coś ruszy do przodu, nie? Więc jakby tutaj uwolnisz się, definitywnie coś się zakończy, tak, masz szansę tutaj na, jeżeli zaufasz, no to tutaj i pójdziesz śmiało do przodu, no definitywnie kończy się coś pozytywnie, bo masz Dagaz na końcu, więc jakby cokolwiek by się nie działo w tym tygodniu, a dużo się będzie działo, bo jest Rajdo, jest Laguz, więc jeżeli myślisz o podróży zagranicznej, to pojedziesz na tą podróż zagraniczną, wyjedziesz. Jest tutaj energia ruchu, wyjazdu do sanatorium, za granicę, nad wodę, nad morze, Drogą wodną, lądową i nie martw się, nie obawiaj się, <laughs> śmiało, <laughs> bo tutaj się definitywnie coś zakończy i to pozytywnie. Jeżeli jakieś sprawy z przeszłości ciągnęły się, to tutaj rusza to do przodu i się kończy, więc otrzymujesz dokument potwierdzający, urzędowy, sądowy, tak samo relacje, jeżeli ktoś z przeszłości wróci, wróci po to, żeby pewne rzeczy przegadać, tak, tutaj rozjaśnić, żeby jakby przyjdzie ta zmiana w Twoim życiu, tak? Może to mówić o zmianie miejsca, z przeprowadzki, zmiana miejsca pobytu, ale nie masz się czym przejmować, na końcu masz Dagaz, tak? Więc jakby tutaj definitywnie kończą się jakieś problemy, jakieś stare sprawy, coś tutaj się domyka, jakieś też konflikty z osobami, które mogą wrócić, bo może ktoś wrócić, tak? No więc tutaj z przeszłości, więc tutaj definitywnie pewne rzeczy kończysz. Na pewno zaufaj sobie, na pewno zaufaj swojej dobrej gwieździe, bo tutaj masz zakończenie, pozytywne zakończenie kłopotów. Tutaj będzie szczęście, niespodziewanie, tak, odnalezione. Więc tutaj możesz poznać, na jakimś wyjeździe możesz spotkać osobę, pierwszą swoją miłość albo osobę z przyszłości, bo też tak może być, że taka osoba będzie. Początek tygodnia się pokazuje w takim naprawdę dobrym kontakcie z podświadomością, takim głębokim wglądzie w siebie, ale też głos wewnętrzny będzie mocno podpowiadał. Środek tygodnia w takim ruchu, działaniu, dużo będzie się działo, ale też dobra energia, żeby z czymś ruszyć, nie? Więc jakby ruszyć naprzód, nie? Zadziałać, więc super. A koniec tygodnia w rozjaśnieniu jakiejś sytuacji, ale też spojrzeniu na jakąś sytuację z wyższej perspektywy, może przebudzenie przyjść, tak? Więc jakby też może ta energia mówić o tym, że tutaj jest ruch do przodu, jeśli chodzi o rozwój duchowy, rozwój osobisty, to jakby taki dostęp do podświadomości będzie, nie? Więc jakby też, ale jakby jest tu siła życiowa, dobry czas na oczyszczanie się, tak? Na zadbanie też o nawyki żywieniowe, to co mówiłam. Coś tu definitywnie zakończysz, odrzuć to, co złe, co ci nie służy, pooczyszczaj się, dokańczaj, bo masz szansę, bo pewne rzeczy ruszą, będzie możliwość zmiany, pozytywnej zmiany, uwolnienia, zakończenia, nie? Więc jakby tutaj te energie to podpowiadają. Też tutaj na pewno wzrost siły życiowej i jeżeli było coś tam do tej pory, że nie, no coś nie tak szło, to tutaj poczujesz tą siłę i popłyń z prądem, po prostu nie przywiązuj się do efektów działania, tylko śmiało do przodu, to jest dobry czas, dobry moment na zakończenie czegoś, bo ci się uda. Bo i powodzenie osiągniesz, jeżeli zadziałasz, nawet jeżeli z czymś do końca nie jesteś gotowy, żeby wejść, to te nowe rzeczy też tutaj, nie? Popłyń po prostu z prądem, bo ci się uda. Bo masz, łapiesz wiatr w żagle i góra cię tu będzie Nie? Ale bardziej tu jest jakby zakończenie. Ale też wiesz co, możesz sfinalizować zakup domu, zakup działki, otwarcie działalności na terenie posiadłości, coś do domu, jakiegoś remontu, kupno, sprzedaż, zamiana, tak, remonty, modernizacje, coś do domu, nie? Jakieś mieszkanie, może sprawy sądowe, rodzinne, majątkowe. No tutaj jest dobry czas i tu się tak pięknie, jest też szansa na jakby zawarcie jakiejś relacji, <laughs> który jakby tak, jest szansa na też z kimś z przyszłości, kto się pojawi, nie? Na nowy dom, nową rodzinę, na co zwrócić szczególnie uwagę, wiesz co? Otwieraj się na te nowe, co przychodzi, pewne rzeczy będą się rozjaśniały, dostrzegaj swój wewnętrzny ogień, dostrzegaj te potencjały, te możliwości, bo masz jakby tak, jeżeli się coś pojawia i jakby pójdziesz za tym nowym, za nowym wydarzeniem, za nową osobą, za swoim potencjałem, za możliwościami, za twórczością, za miłością, namiętnością, to tutaj masz gwarancję pozytywnej realizacji. To jest kolejna energia, nie? Więc jakby tutaj się pięknie coś iści, pięknie się realizuje. Tak, to przychodzi nowy, lepszy początek, tak? Przychodzi przyspieszenie biegu zdarzeń, jakichś sytuacji, jakichś spraw prawnych, sądowych, urzędowych, kupna, sprzedaży, zamiany. No jest tu zadowolenie, tak? Bo jest tutaj ciąża, jest tutaj narodzenie dziecka, jest narodzenie nowego pomysłu, projektu, jest tutaj zaplanowanie ślubu, tak? Jest tutaj odrzucenie tego, co złe, stare i niepotrzebne, tak? I co przychodzi, drogi lwie, rada jest taka: działaj. Działaj, jasno oceniaj sytuację, śmiało do przodu, nawet jeżeli nie czujesz się do końca, że to coś zostało już na 1000% przygotowane, to jest dobry czas, żeby działać, żeby dokańczać pewne rzeczy, żeby wchodzić z czymś nowym. Energie tutaj mówią, działaj, drogi lwie, to jest dobry czas, no bo będą możliwości, będą szanse, a wszechświat będzie Ci sprzyjał. Więc tutaj działaj normalnie, <laughs> działaj, ruszaj, bo będzie się normalnie wszystko działo jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, więc Ty tutaj naprawdę, naprawdę korzystaj z tych energii, tak, drogi lwie, bo tutaj no, energie są mocno, mocno sprzyjające i szkoda by było no tutaj zaprzepaścić czegoś, tak? No tu jest szansa na Naprawdę, na radość, nie? Ale też taka zdolność jasnowidzenia może się pokazać poprzez właśnie ten dobry dostęp do podświadomości, więc coś ruszy do przodu. Jest tutaj ta podróż duchowa, ta zmiana. Jeżeli ty rozwijasz się, tak, to tutaj przychodzi rozjaśnienie, przebudzenie, nie? Więc jakby tutaj też i może w tym kierunku tutaj pójdziesz, nie? Jest tutaj ten rozwój. No w finansach masz szansę tutaj no, zadziałać, podpisać jakąś dobrą umowę, dobry kontrakt. Wiesz, i też jeśli chodzi o Ehwaz i finanse, to bardzo pozytywna energia, która mówi o zmianie, powolnej zmianie, ale na lepsze. Więc tutaj jakieś dostajesz dobrą pracę, wyjazdu za granicę na przykład, dobrego kontraktu, dobrej umowy, czy tam tak, no to jest tutaj szansa na i zalążek na poprawę, na powolną zmianę, ale w kierunku na lepsze i złapanie równowagi finansowej, nie? Więc tutaj jest możliwość jakiejś dobrej współpracy. Jest tutaj też pomyślnie coś uda się, tak, jakaś korzystna zmiana przychodzi, więc tutaj też spółka się pokazuje z kimś, więc są tu dobre perspektywy, tak? Jest tutaj takie mądre zarządzanie finansami, które poprowadza cię do wzrostu zasobów, więc jakby tu szansa na podpisanie czegoś, co przełoży się na zwiększenie finansów i na poprawę. W pracy zawodowej, no cokolwiek byś nie zrobił, z czymkolwiek byś nie wyszedł, to wzrośniesz, nie? Więc jakby tutaj wzrost, szansa na nową umowę, nowy kontrakt. No Berkano mówi nam o dobrym czasie i jeśli chodzi o pracę, no to tutaj są postępy w pracy, tu nie ma ryzyka zwolnienia, tu jest rozwijająca dobrze się prosperująca firma. Jeżeli prowadzisz firmę, są nowe kontakty, nowe umowy, dobre perspektywy rozwoju, więc działaj, ruszaj. No i też takie sukcesy zawodowe pokazują się, więc może to być awans na ten wyjazd zagraniczny, albo też no, tutaj docenienie, nie? Jak najbardziej tak i awans. W relacjach może być tak, że że ktoś z przeszłości się pojawi, będzie jakaś rozmowa oczyszczająca i to jest tak, że jedne relacje przejdą o szczebel wyżej, tak, a inne relacje po prostu podziękują sobie, bo też tak może być i może ktoś z przeszłości wrócić, żeby właśnie porozmawiać, wyjaśnić jakąś sytuację i ze spokojem się rozejdziecie, bo brakowało tego zakończenia. A w partnerstwach no może być trochę ciężko, trochę trudno, mogą być takie oświecające rozmowy, ale to jest dobry czas na to.
Żeby po sobie porozmawiać, bo to dobrze się przełoży na przyszłość, nie? Więc jakby w ten sposób. Jest tak jakby odrodzenie jakiejś relacji, nie? Albo przejście relacji na szczebel wyżej, albo jakaś relacja po prostu zostanie zakończona, nie? Bo z przyszłości ktoś wróci i będzie tutaj trzeba, nie? Porozmawiać, nie? Jeśli chodzi o zdrowie, dobre wiadomości, <laughs> dobre informacje, więc się nie martw, zwróć uwagę tylko na gardło, na migdały, na krtań, żeby się nie przeziębić w tym tygodniu, tak? Także tutaj działaj, ruszaj do przodu, bo masz szansę pokończyć to, co stare, masz szansę zmienić pewne rzeczy w swoim życiu, ale masz też zawodowo na inny, nowy, lepszy początek. No i na takie przebudzenie, na rozwój duchowy też tutaj mi się mocno pokazało, nie? Więc fajnie, fajnie, fajnie. Drogie lwy, bardzo dobra energia. Coś tutaj starego puszczasz. Czy stare nawyki, czy jakieś właśnie relacje, czy tak, tutaj zmiana, jeśli chodzi o sferę zawodową. Romantyczne uniesienia, tak, tutaj poprzez te rozmowy oczyszczające może dojść do tych romantycznych uniesień, tak, energie tu nam <clears throat> pokazują, ale no może być tutaj, że ktoś cię tutaj też poprosi o rękę, tak. <laughs> No jest tutaj dużo miłości, jest tutaj dużo radości, szansa na uzdrowienie jakiejś relacji po tych takich oczyszczających rozmowach, albo przejście właśnie relacji na wyższy poziom i właśnie jest tutaj ta fizyczność, albo wyjaśnienie sobie pewnych rzeczy i właśnie to spowoduje, że znowu będziecie bliżsi sobie, będziecie chcieli czuć siebie nawzajem. Tak też może tutaj być, tak? Także tutaj te uniesienia są, mogą być z osobą, która wróci tą pierwszą miłością, tak? <laughs> Pewne rzeczy się rozjaśnią i jakby nowy, lepszy początek się pokazuje. Może to być osoba też przy pracy zawodowej, która gdzieś tam, no, to też może być osoba do miłości przy pracy zawodowej. Perspektywa 23, kolejne 23, czyli piątka, zmiana. Spójrz na swoją sytuację z wyższej perspektywy, więc nie boksuj się z nikim, tylko staraj się porozumieć, bo na relacjach wyszła nam Iwas, która też mówi: otwórz się na rozmowę, idź w kierunku odrodzenia, wyjaśnij sytuację, wyjaśnij sprawę, dokończ to, co trzeba dokończyć. Jeżeli wyjaśnisz, to dalej pójdziecie razem szczęśliwi, przełoży się to na pozytywną przyszłość. Z innymi też porozumiej się, rozejdź się i każdy pójdzie w swoją stronę z miłości do przyjaźni, a Tak, jakby nie rodź konfliktów, staraj się jasno oceniać sytuację i rozwiązywać sprawy poprzez rozmowę, tak? Tak tutaj energie nam podpowiadają. Także kochane lwy, wszystkiego co najlepsze. Patrzcie na wszystko z wyższej perspektywy. To Wam rozjaśni sytuację i zaufajcie sobie, zaufajcie swojej gwieździe, idźcie śmiało do przodu, tak, trzymając szczęście w sercu, bo macie szansę na definitywne zakończenie trudnego okresu, macie szansę na wielką odmianę, macie szansę na pozytywne zakończenie pewnych rzeczy, macie szansę na jasne wyobrażenie swojego życia, na szczęście, tak, na przebudzenie, więc idźcie z podniesionym czołem, tak, w światło dnia. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.